Są oczywiście tylko w Polsce, no, do meczy towarzyskich, także ta umowa dotyczy tutaj meczy rozgrywanych w charakterze gospodarza w Polsce.
Czyli to logo się tylko pojawia tu w Polsce.
Tak, na bandach LED w czasie meczy eliminacyjnych i w czasie meczy towarzyskich tutaj w Polsce, w naszym kraju.
To jeszcze pytanie do pana prezesa. Jaki pan wynik typuje meczu Polska-Niemcy? I mówi pan, że to jest oparte na wiedzy i statystykach.
No.
Nie na statystykach. Statystyki wystawne.
Właśnie. Statystyki kłamią. Znaczy ja nie zajmuję się typowaniem, ale przyjmowaniem zakładów, więc ja panu powiem, że nauczony doświadczeniem i ostatnimi kilkoma laty myślę, że będzie 95% zakładów będzie na reprezentację Niemiec. Tak samo jak to miał przykład, jak przyjechała reprezentacja Anglii do Polski. Też wtedy ponad 90 grubo procent zakładów było na reprezentację Anglii. Był remis, więc my akurat zarobiliśmy tym razem. Więc ja jakoś jestem spokojny o ten mecz, dlatego że wydaje mi się, że Polacy będą oczywiście z góry spisywać reprezentację na przegraną, bo to ostatnio jest tak łatwo mówić, że reprezentacja jest zła, że Lewandowski nie gra. Poczekajmy, przecież to jest tylko mecz, tak? To są tylko Niemcy. Oni tego meczu też nie muszą wygrać, aczkolwiek są taką reprezentacją, która raczej, raczej wygrywa. Myślę, że będzie remis.